You are now inside the SCP-087-B. Please proceed with caution.
Witajcie. Pamiętacie może minigierkę SCP-087? To jest jej alternatywna wersja. Niestety nie znalazłem informacji o jej twórcy, ani kiedy została wydana. Ale na pewno jest nowsza niż SCP-087. W skrócie, jest to zmieniona wersja SCP-087, o czym możemy przeczytać na samym początku gry. Jak widzicie, gra jest o wiele gorsza technicznie niż oryginał. Mamy tutaj brzydkie tekstury i mało zadowalającą grafikę. Jeżeli znacie oryginalną grę SCP-087, to pewnie domyślacie się, że tutaj również będziemy schodzić po schodach. No i w sumie to praktycznie tyle. Podczas całej gry będziemy doświadczać różnych dziwnych wizji oraz jumpscarów. Jednak ja uważam, że ta wersja jest o wiele bardziej straszniejsza od oryginału. Mamy tutaj o wiele więcej jumpscarów, straszaków i różnych strasznych dźwięków. Oryginalna gra o wiele bardziej odwzorowuje SCP-087. Według mnie wersja B jest o wiele straszniejsza niż oryginał. Warto jeszcze wspomnieć, że tutaj nie będzie tak, że ostateczne zdarzenie będzie dopiero na 200 poziomie, jak to miało miejsce wcześniej. Polecam zagrać samemu. Okej, przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Podsumowując, niestety grafika pozostawia wiele do życzenia. Dźwięk w tej grze jest naprawdę bardzo straszny. Klimat. Tutaj lepiej, da się w miarę wczuć. Strach. Tutaj naprawdę twórcy dorąbali. Ogólnie gra dostaje ode mnie 7 na 10. Bardzo dobry horror dla zaawansowanych graczy. A więc cześć i do następnych recenzji.